Ej, siemano, z tej strony tylko basket, czyli basket i w dzisiejszym odcinku w końcu przyszedł czas na to, abym opowiedział Wam o piłkach marki Tarmak. Zapraszam do oglądania. Także w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tych dwóch modelach, czyli łapka w górę pod tym filmem oraz subskrypcja na tym kanale. <laughs> Dobra, tak serio to mam trzy piłki, poczekajcie. Tak, w dzisiejszym filmie opowiem Wam o trzech piłkach, o trzech modelach, o których najwięcej pisaliście, czy to w komentarzach pod moimi filmami, czy to na naszej grupie na Facebooku, czy to na naszym Discordzie. Oczywiście do wszystkich tych miejsc macie link w opisie tego filmu. Słuchajcie, wybrałem te trzy modele, ale jak się przechadzałem tam po alejce w Decathlonie, no to widziałem, że tych piłek mają naprawdę sporo. Byłem szczerze mówiąc bardzo pozytywnie zaskoczony, bo wiecie, ja zawsze sceptycznie podchodziłem do tych piłek Tarmaka, bo ja piłki do koszykówki z Decathlonu zawsze, zawsze pamiętam, tak jak była taka jedna, która wyglądała dosłownie jak czołg, wyglądała jak gąsienica czołgu albo nie wiem, jak opona traktoru, no po prostu strasznie wyglądała. Miałem przyjemność kilka razy grać taką piłką, nie polecałem jej nigdy, bo była po prostu tragedia, ale teraz Tarmak ma linię BT. Dlatego dzisiaj pokażę Wam BT100, BT500 oraz BT900. Oczywiście są to tylko trzy piłki, tak jak Wam wspominałem. Wiem, że też jest jeszcze droższa piłka od tej, którą mam. Ona tam chyba kosztowała 230 zł. To też była BT900, ona tam się różniła jakimiś małymi szczegółami, ale dzisiaj przedstawię Wam te trzy piłki. Dlatego zacznijmy sobie od najtańszej piłki, która kosztuje dokładnie 69 zł, niecałe 70. I tak, na samym początku, bez owijania w bawełnę, odpowiem Wam na pewnie najbardziej nurtujące Was pytanie, czy ta piłka jest lepsza niż Nike Dominate. Otóż, tam tam, tak, uważam, że jest to lepsza piłka. Ale zanim przejdę do szczegółowej argumentacji, no to przeczytam Wam kilka suchych faktów ze strony Decathlona. Oni tutaj mają taki fajny graf do każdej piłki, który pokazuje, jak piłka w danej dziedzinie jest dobra. No i tutaj piszą tak. Kontakt z piłką, powłoka ze spienionego plastiku zapewnia odpowiednie czucie 3 na 5. Utrzymywanie ciśnienia także 3 na 5, jakość odbicia 2 na 5, potem jest wytrzymałość 3 na 5 oraz przyczepność, nie wiem czemu tu jest but, też 3 na 5, dobra przyczepność dzięki żłobieniom. I teraz tak, jak ja bym się do tego wszystkiego ustosunkował? Dobra, lećmy może od samego początku. Kontakt z piłką, czyli grip. No powiem Wam, że z tych trzech piłek, które w ogóle dzisiaj mamy tutaj, no to jest najlepszy. Dlaczego? Ta powłoka jest najtańsza i okej, teraz może ma najfajniejszy grip, jest trochę taki Powiedziałbym, że nawet trochę zbliżony do gumy, ale podejrzewam, że ta powłoka najszybciej się zedrze. No jest to tania piłka, materiały też nie są tutaj najwyższej jakości, aczkolwiek jakbym miał oceniać sam grip, no to uważam, że jest on troszeczkę wyżej niż 3 na 5, zdecydowanie wyżej niż 3 na 5, przynajmniej na samym początku posiadania tej piłki. Utrzymywanie ciśnienia. No tutaj nie jestem w stanie Wam dokładnie powiedzieć, jak to się ma. Wszystkie piłki napompowałem na 6 bara, tak jak jest zalecane też na stronie producenta. No i na razie powiem Wam, że te piłki naprawdę bardzo dobrze się odbijają, bardzo dobrze trzymają powietrze, no z żadnej nic nie uszło. Dodatkowo wszystkie bardzo dobrze się pompowało. Jest to częsty problem w piłkach na przykład Spaldinga. Ja miałem kilka razy taki problem ze swoimi piłkami, że po prostu igła nie wchodziła tam, gdzie powinna. Nie wiem, coś tam po prostu widocznie się przesunęło delikatnie po upływie kilku miesięcy, no i nie mogłem napompować. No tutaj wiadomo, co te piłeczki są świeże, są nowe, więc ciężko mi jest to ocenić, ale jeśli wy mieliście styczność z tą piłką, bądź z tymi następnymi, no to możecie napisać w komentarzu. Lećmy dalej. Jakość odbicia. Powiem wam szczerze, no ja nie zauważyłem jakichś tutaj złych rzeczy. Piłka po prostu normalnie się odbija. Jest trochę taki twardy, pusty pogłos. No podejrzewam, że to jest spowodowane tym, że tu jest troszeczkę gorsza dętka. No w tych droższych piłkach jest zdecydowanie lepiej, więc tutaj mogę się zgodzić, że mamy 2 na 5. Lećmy do wytrzymałości. Wytrzymałość wydaje się, że jest całkiem ok. Ja też na naszej grupie na Facebooku nie doszukałem się jakichś negatywnych komentarzy, że ta piłka się rozkleja, rozwala po jakimś krótkim czasie, ale nawet, słuchajcie, jeżeli ta piłka miałaby się rozwalić po 2 latach, no to uważam, że jest to całkiem niezły czas tak naprawdę trwania tej piłki. Pamiętajmy, że to jest piłka za 70 zł, więc naprawdę uważam, że jest to piłka godna swojej ceny. Polecam ją i co ważne, polecam ją bardziej niż Nike'a Dominate'a. No i teraz najważniejsza odpowiedź, dlaczego w ogóle uważam, że to jest lepsza piłka niż Nike Dominate? Ano dlatego, że nie jest ona zrobiona z gumy, słuchajcie. Tak jak było napisane na stronie, no to powłoka jest zrobiona z spienionego plastiku. Ja chemikiem nie jestem, możecie mnie tu poprawić, ale wyczytałem, że jest zrobiona z polichlorku winylu. Także no jest to ciekawe, że mamy tutaj taką plastikową powłokę. No czuć, że ona jest twarda, ale może to jest jakieś rozwiązanie. Nie wiem, ja preferuję jednak skórę, ale jeśli miałbym do wyboru gumę czy to, no to bym wybrał zdecydowanie to. Dobra, przechodząc do następnej piłki, jest to tarmak bt500 w edycji Control, bo tych BT500 jest kilka wersji. No mi się wydaje, że to jest jednak piłka, która celuje w konkurencyjność Spaldinga TF500, ale przejdźmy do zalet, o jakich nam mówi producent. Kontakt z piłką 4 na 5, powłoka z poliuretanu, utrzymywanie ciśnienia 4 na 5, to jest jakaś dętka z butylu, jakość odbicia 4 na 5, wytrzymałość 3 na 5 i przyczepność też 3 na 5. Jeżeli ktoś chce się zagłębić w jakieś tam technikalia, to mieliście wszystko na ekranie, możecie sobie zatrzymać filmik, a tymczasem ja Wam opowiem o tej piłce, która jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Przyjemna jest ta piłka. Jej cena, jeśli dobrze pamiętam, to 119 zł.
Jest to dobra cena jak za to, co dostajemy. Jest to dobra cena jak za piłkę do koszykówki. Przechodząc do gripu, który omawialiśmy przed chwilą w tej tańszej piłce, no jest ona bardziej śliska. To od razu można wyczuć. No jest to oczywiście spowodowane tym, że mamy tutaj inny materiał. Jest ta piłka dużo bardziej wytrzymała, jak mówi nam producent, ale jest to piłka naprawdę bardzo przyjemna w dotyku. Jest dosyć twarda. Gdybym sobie miał porównać na przykład Spaldinga TF500 do niej, no to wydaje mi się, że Spalding jest zdecydowanie miększą piłką, ale to może to lepiej z tego powodu, że ta piłka nam dłużej wytrzyma właśnie na takich powierzchniach jak ta, czyli tartanowych. Myślę, że na betonie ta piłka też sobie spokojnie powinna dać radę. Jeśli chodzi o jakość wykonania, o jakość sklejenia rowków, no to powiem Wam, że jest naprawdę bardzo dobrze. Nigdzie nie widzę jakiegoś odstającego kleju, jakiegoś niedoklejonego materiału, więc jest naprawdę bardzo fajnie. Kurczę, no jestem, powiem Wam szczerze, miło zaskoczony. Przejdźmy do następnej. No i dobra, mam tutaj przed sobą najdroższą piłkę z dzisiejszego filmu, 160 zł za piłkę BT900, a producent mówi nam tyle, że kontakt z piłką mamy 5 na 5 dzięki spienionej skórze syntetycznej. Utrzymywanie ciśnienia też 5 na 5, jakość odbicia 5 na 5, wytrzymałość 2 na 5, to jest ciekawe, i przyczepność 4 na 5. I jak to się przekłada na granie tą piłką? Słuchajcie, powiem Wam tyle. Ta piłka jest naprawdę twarda. Dziwnie mi się ją kozuje. Jest taki pusty kozioł, naprawdę. Nie wiem, jak wam mam to wytłumaczyć, ale ta piłka jest twarda. Jak mam w głowie TF 1000, no to w porównaniu do tej piłki tysiączka jest naprawdę jak miękka poduszka, a to jak płyta betonowa na chodniku. Dobra, może trochę przesadzam, ale jestem ciekawy, dlaczego na stronie podane jest, że wytrzymałość tej piłki to tylko 2 na 5. Może dlatego, że ona się rozkleja. Nie wiem, ciężko mi jest to teraz zweryfikować. Przepraszam was bardzo za to, że nie mogę wam, wiecie, zrobić recenzji po kilku miesiącach, no ale dopiero teraz kupiłem te piłki. W każdym razie, jeśli chodzi o rzucanie tą piłką, no to jest bardzo, bardzo fajnie. Mamy tutaj głębokie rowki, które bardzo dobrze leżą nam w ręce. Fajnie się rzuca, fajnie się podkręca tą piłkę. Jest naprawdę przyjemnie. No mi osobiście ten kozioł przeszkadza. Ja jestem przyzwyczajony trochę do innych piłek. Może to jest właśnie kwestia przyzwyczajenia, nie wiem. W każdym razie mi się wydaje, że ta piłka jest twarda, więc to mi się nie podoba. Za 160 zł myślę, że celowałbym już jednak w Spaldinga TF 500 Excela teraz, bo już 500 raczej nie znajdziecie i uważam, że 500 Excel jest lepszą piłką. Nie wiem, czy nie byłoby warto dopłacić już do tej jeszcze wyższej piłki, która kosztuje 229 zł. Jej nie kupowałem. W każdym razie, jeżeli ktoś ją ma, to może też się podzielić swoją opinią. I tutaj też warto powiedzieć o chyba największym plusie w ogóle wszystkich piłek od Tarmaka.
A jest to taki plus, że one po prostu w sklepie są. Mało tego, one są w sklepach stacjonarnych, nie tylko na internecie, co jest naprawdę no, fajną rzeczą, ponieważ potrzebujecie piłkę, idziecie i ją kupujecie, nie tak jak z piłkami Spaldinga czy Moltena, których po prostu teraz obecnie nie ma. Z tego co wiem, nie ma ich i nie będzie ich do września, października. Dostałem informację, nie powiem skąd. No tak jest, producenci mają troszeczkę problem z tym, żeby dostarczyć produkt na rynek. W każdym razie no piłki Tarmaka są, więc uważam, że to jest naprawdę fajny plus, że one po prostu są. Dobra, słuchajcie, tutaj jeszcze taka mała fajna rzecz. W opisie macie link do mojego Vinted, gdzie kilka swoich piłek sprzedaję. One są delikatnie użyte, wiadomo, do nagrywania filmów, ale nic poza tym, możecie je dorwać dużo taniej. No i myślę, że też za niedługo jakąś piłkę wam po prostu tutaj rozdam. Albo na live'ie, albo na Instagramie, albo na YouTubie, także musicie śledzić wszędzie. Także mam nadzieję, że wyczerpałem temat piłek Tarmak. Jeśli pojawi się jakaś jeszcze nowa seria, no to z chęcią przetestuję. Jeśli będziecie chcieli, żebym przetestował też tą najdroższą, ok, mogę to zrobić, piszcie mi w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Starałem się jak mogę opisać te piłki. Mam nadzieję, że wyszło ok. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę, możecie zostawić subskrypcję i widzimy się następnym razem. Siema!